Historia jednej gry. SuperFarmer to polska gra, która podbiła świat. Grę wymyślił wybitny polski matematyk profesor Karol Borsuk. W latach 1927-1939 profesor pracował na Uniwersytecie Warszawskim w pierwszej katedrze matematyki. W 1939 roku w wyniku wybuchu II wojny światowej hitlerowcy zamknęli uniwersytet i profesor stracił pracę. Aby ratować budżet rodzinny, wymyślił grę Hodowla zwierzątek. Gra stała się bardzo popularna. Bawiła nie tylko dzieci, wciągała także dorosłych, pomagając im przetrwać ponure okupacyjne wieczory. W domu profesora Borsuka rozbrzmiewał telefon z zapytaniem: „Halo, czy to hodowla zwierzątek?” Padała odpowiedź: „Tak, Borsuk przy telefonie”. Grę wykonywano ręcznie. Autorką rysunków była Janina Śliwicka. Kartonowe kostki do gry sklejały żona profesora Zofia Borsukowa i ilustratorka. Prawdopodobnie jest to pierwsza gra na świecie, w której wykorzystano dwunastościenne kostki. Wybuchło Powstanie Warszawskie. Wydawało się, że wszystkie egzemplarze gry spłonęły w wojennej pożodze. Okazało się, że po wojnie jeden egzemplarz gry został odnaleziony pod Warszawą u krewnych państwa Borsuków. Przez wiele lat gra była zapomniana. Dopiero w 1997 roku z inicjatywy pani Zofii Borsukowej Granna wydała hodowlę zwierzątek pod zmienionym tytułem SuperFarmer. Zniszczoną instrukcję do gry odtworzył Michał Stajszczak, znawca i autor gier.
Hanna Dziarska zaprasza do wysłuchania audycji Hodowla zwierzątek profesora Borsuka.
Czasy były okropne, okupacyjne. Mieliśmy mały sklepik papierniczy na Wspólnej 4, który nam dawał utrzymanie, ale tam właśnie mój mąż był aresztowany, ponieważ to był taki punkt kontaktowy. Udało się po 3 miesiącach uratować go z Pawiaka. No i wtedy zostaliśmy znowu na lodzie, prawda, nie było tego utrzymania i staraliśmy się na wszystkie sposoby znaleźć. Mój mąż pracował nad matematyką zawsze. Ja sobie nie zdawałam sprawy, że on myśli o jakiejś grze. Dopiero jak gra była zupełnie skończona, to ja się o tym dowiedziałam.
Tą grę wymyślił mój dziadek Karol Borsuk prawie 60 lat temu podczas wojny. Wtedy właśnie zarabiał na życie w ten sposób, że sprzedawał tą grę. Była jeszcze jedna gra, która traktowała o łodziach podwodnych. Niestety władze niemieckie nie zgodziły się na wypuszczenie tej gry w handlu. No i ten egzemplarz, który chciałem pokazać, miał taką osobliwą historię, że przetrwał wojnę, ponieważ wszystkie inne w Warszawie zostały spalone, przetrwał wojnę poza Warszawą u pewnej rodziny, która go kupiła podczas wojny.
To jest, ma prawie 60 lat. Są kostki zrobione właśnie wtedy. Te kostki były, jak widać, klejone ręcznie. Są dwunastościenne takie kostki. To jest fragment takiej niedokończonej. Są żetony stare. Wszystko było ręcznie robione, przyklejane. I ta gra właśnie przetrwała w rodzinie mojego dziadka przez te wszystkie lata. Aż w końcu ja też ją poznałem, też nią grałem w młodości. Poznałem ją od mojej babci. Ta gra jest oparta na rachunku prawdopodobieństwa. Dziadek był matematykiem i opracował ją tak, żeby właśnie według zasad prawdopodobieństwa, żeby to wszystko dobrze działało i było sprawne. W grze biorą udział dwie dwunastościenne kostki, więc którymi rzuca za każdym razem każdy gracz, więc są za każdym razem 144 możliwości.
Z czasem gra zdobywa coraz większe rzesze fanów. W 2002 roku powstaje kieszonkowa wersja gry. 5 lat później, z okazji dziesięciolecia obecności Superfarmera na rynku, Granna wydała jubileuszową wersję gry. Gra zyskała duże pudełko ze znakomitymi ilustracjami Piotra Sochy. Do stada zwierząt dołączyły zabawne figurki psów. W 2007 roku Muzeum Powstania Warszawskiego zamówiło w wydawnictwie Granna reprint hodowli zwierzątek. Odtąd gra dostępna jest w sklepie muzeum. Gra podbija świat. Granna sprzedaje Superfarmera do różnych krajów w oryginalnych wersjach językowych. 1998 rok to debiut na rynku rosyjskim. W 2003 roku gra pojawiła się w Czechach i na Słowacji. W 2005 roku zdobyła serca Litwinów. 2006 rok to Łotwa i Węgry. Rok później grają w nią na Ukrainie. W 2009 roku Włochy i Australia. 2010 rok to podbój Białorusi, Estonii i Japonii.
W 2011 roku Rumunia, Niemcy, Austria i Słowenia. W 2012 roku gra trafiła do Danii, Norwegii, Szwecji, Holandii i Korei Południowej. W 2006 roku Granna sprzedała licencję na Superfarmera do Stanów Zjednoczonych. Rzesza fanów gry ciągle rośnie. Wychodząc naprzeciw ich oczekiwaniom, w 2012 roku Granna wydała grę Rancho. Jest to kontynuacja Superfarmera. Reguły gry w oparciu o ideę profesora Borsuka opracował Michał Stajszczak. Grę zilustrował Piotr Socha. W 2013 roku mija 70 lat od wymyślenia przez profesora Borsuka hodowli zwierzątek, a Granna wprowadza nową wersję gry w większym pudełku, w nowej oprawie graficznej, z nowymi ilustracjami Piotra Sochy.